Dzisiaj powstanie dekoracja na ścianę z plastra drewna, którą odpowiednio ładnie wyczyścimy, przygotujemy po to, żeby nanieść obrazek za pomocą kalki transferowej. Dekoracja zawiśnie na pasku. Mam trzy surowe pieńki, które trzeba wyszlifować. Szlifiarka i dwie gradacje. Zaczniemy od tej grubszej. Przydadzą nam się rękawiczki. I do dzieła. Powierzchnia pieńków jest prawie idealna. Kalka potrzebuje gładkiej powierzchni. To jest kalka, którą można stosować na ceramikę, na szkło, na drewno, na prawie każdą utwardzoną powierzchnię. I oczywiście im mniej będzie takich nierówności, tym lepiej. Gołym okiem widać różnicę. Przygotowana, wyszlifowana i surowa. Przy okazji piękny zapach. Plastry z drewna będą miały uchwyt na pasku. Najlepiej skórzanym. Ten jest troszeczkę za szeroki, więc podzielę go na pół. Każdy plaster ma inny, nieregularny kształt. Przed zamontowaniem uchwytu dobrze jest się przyjrzeć mu i wybrać najlepsze miejsce. Zacznijmy od napisu. Wytnę sobie kształt. Ta przeźroczysta powierzchnia nie będzie widoczna, ale najlepiej, żeby była jak najmniejsza. Kalka działa w wodzie. Kalka przeniosła się za pomocą wody, dlatego powierzchnia jest mokra. Efekt wizualny końcowy ukaże nam się, kiedy wszystko wyschnie.